Już.
Dobry wieczór. Witam bardzo, bardzo serdecznie. Jest mi ogromnie miło, że przyjęli Państwo nasze zaproszenie i przyszli do nas dzisiaj, aby obejrzeć e, przedstawienie jasełkowe, które wraz z dziećmi, właściwie które dzieci przygotowały dla Państwa jako taki jeden z prezentów na te najbliższe święta. Zapraszam.
Na kudłacza Lucyfera, ale w piekle dziś afera. Moi bracia tracą zmysły. Wszystkie czary z nich zbłysły. Nikt o psotach nie pamięta, wszyscy myślą wciąż o świętach. O, kawał krzaka przystrojony, chyba zmienił fasony.
Ej, smoluchu z piekła rodem, znowu mi występujesz w drogę? Mógłbyś chociaż raz do roku z figlami dać sobie spokój. Wiem, choinka ci przeszkadza, przyjmij względnie twoja władza.
No, no, mądralo z białymi skrzydłami, nie chwal się tymi swoimi świętami. Lepiej opowiedz, jak to się dzieje, że kawał krzaka nagle pięknieje.
Posłuchaj diable naszej piosenki, może do serca trafią te dźwięki.
Tylko od gwiazdy nasze z daleka, bo popołudnia już nie doczekasz.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Już wiem, Drzewko zielone na święta musi być przystrojone. Może więc wezmę te świecidełka i w piekle przystroję kawałek świata.
A sio z łapami to nie dla ciebie, gwiazdka na drzewku ani na niebie. Weź pod uwagę, że przed wiekami gwiazdka świeciła przed pastuszkami. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Ale zimnice, już nóg nie czuję, w taką pogodę nie pracuję.
Czekaj, gdzie idziesz, nie masz sumienia?
Udaję się tylko do
Idę do chaty, tam ogień rozpalę, moje owieczki zostawię wcale.
Oj, Ala
Cicho, nie pora na biadolenie, patrzcie na niebo, co tam się dzieje?
Światło?
Niezwykłe objaw bije.
Biegnijmy za nią, nie zostań w tyle. Dzisiaj na niebie, dzisiaj na niebie gwiazda zabłysnęła. Biegnijmy za nią, biegnijmy za nią, aby nie zniknęła. Czy to zjawisko wyjaśni wszystko, czy nasze stada wziąć tam wypada? Drzewa nam śpiewają, ptaki spać nie dają, cuda, cuda ogłaszają. Czy to zjawisko wyjaśni wszystko, czy nasze stada wziąć tam wypada? Drzewa nam śpiewają, ptaki spać nie dają, cuda, cuda ogłaszają.
Też mi cuda nad cudami, gwiazda igra z pastuszkami. Coś przymudzasz, mój aniele, nie dzieje się tu zbyt wiele.
Do domku.
Cicho, kudłaczu z piekła rodem, spójrz daleko tam na drogę. Widzisz, to bohaterowie, o których zaraz ci opowiem.
Ci strudzeni wędrowcy idą do gospody. Może wejdę tam bez sody i gospodarzowi szepnę coś do uszka, by nie znalazł dla nich wygodnego łóżka.
Józefie, już nie mogę, sam musisz dla nas znaleźć gospodę.
Już widzę światło na tym wzniesieniu. Dojdziemy powoli, oprzyj się na moim ramieniu. Hej, gospodarzu!
Kto się dobija? Idź stąd, wędrowcze, bo wezmę kija.
Panie, bądź łaskaw, użycz schronienia. Z daleka idziemy, bez chwili wytchnienia.
Wszystko zajęte, nie proś o łaskę, bo na twym grzbiecie połamie laskę.
Chyba sam szatan wstąpił w człowieka. Chodźmy stąd, Mario, to nic dobrego nas tu nie czeka.
Józefie, czuję, że blisko gdzieś tu patrzę płonie ognisko.
O, widzę, Mario, to stajnia uboga.
To tam zakończy się moja droga. Wiem, że doczekam tam wielkiej radości. Zmarszczonej duszy to wiadomość.
Ja ci zaraz, tacie młody, wymiotę te figle z głowy. Przez ciebie święta rodzina w stajence powita syna.
Ja nie chciałem, niechże skonam. Ciebie nigdy nie pokonam. Małe dziecię leży w żłobie, do niego idą królowie. Choćbym ogon twój zjadł cały, nie przeżyję takiej chwały.
Mędrcy świata monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcie nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię.
Chyba jesteśmy już całkiem blisko, mój wielbłąd zasapał się biedaczysko.
Widzę w oddali jasną poświatę. Hej, Baltazarze, podaj lunetę.
Tak, to ta gwiazda z długim ogonem, co nam migała przez całą drogę.
Dalej, wielbłądzie, naprzód z darami, jesteśmy u celu, dzieciątko przed nami. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Aniołku, nie wiem, co się ze mną dzieje, ale pod futrem serce mi topnieje. Ta mała pluszynka tyle ciepła daje, że czuję, iż przy niej lepszym się staję.
Uwierz, mój czarciku, cuda się zdarzają, święta moc magiczną w sobie posiadają. Oto opłatek, biała pamiątka z Betlejem. W tę noc grudniową z tobą się podzielę.
Jeśli anioł z diabłem pogodzić się może, nie przyszedłeś na darmo na ten świat, nasz Boże.
Kłaniamy się! Ja w imieniu swoim i pani Martyny e, chciałam jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować za Państwa przyjście e, i życzyć e, wszystkiego dobrego na święta. Życzyć, aby ten czas świąt był rzeczywiście takim czasem, gdzie można się na chwilę zatrzymać, e, odpocząć, pobyć z rodziną, nigdzie się nie śpieszyć i e, tak po prostu pobyć ze sobą spokojnie razem. A teraz dzieci idą z życzeniami do
Proszę Państwa, korzystając z okazji, chciałabym przede wszystkim Państwu podziękować za tak liczne przybycie. Po drugie, chciałem Państwu powiedzieć, że Państwa dzieci są w naszej szkole jedną z klas bardziej kreatywnych. No, myślę, że macie Państwo szczęście, tak mogę powiedzieć, że nauczyciele, do których trafiły Państwa dzieci, to nauczyciele z pasją i z chęcią niesienia pomocy, pracy, poszukiwania. I w takim szczególnym dniu jak dzisiejszy chciałam Państwu złożyć serdeczne życzenia zdrowych, pogodnych, szczęśliwych świąt i tego, żebyście Państwo byli w całym przyszłym roku równie zadowoleni, mam nadzieję, jak z tego roku, żeby było u Państwa w domu dużo ciepła, nadziei, miłości, szczęścia i żeby